Witajcie, oto ja, MarekAntoni, to pierwszy odcinek z serii yy, Wojna o flagę na B jeden. Tak. No i w tym odcinku gram Heavy. No. I właśnie, to nie będzie seria tak jak u Wawrzycha, że w jednym odcinku jedna postać, tylko będę, w jednym odcinku na przykład będzie Heavy, Archer, no i tak. Po prostu w jednym odcinku będę miał postacie, nie tak jak Wawrzych. Okay, dobra. Czerwony jestem czy niebieski? Czerwony. Dobra. No. Mm. Teraz na B jeden jest klimat świąteczny. Jak widać. No. Więc atakujemy, podbijamy i zabijamy. Co to ma być? Aha. Ale... Dobra, spadam już. Po świecie. Dobra. Eee, może teraz. Jak się to pisało? Archer. Dobra. Tu, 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 tu. O, macie. Nagrywanie mam lekkie lagi. Dobra. Giń, giń, giń. Dlaczego on bije mnie? No naprawdę. Ja. Nie no. Archerem jestem kiepski, że nie wiem. Aj! Dobra. O. Zabiłem go. Hi, hi, hi. Gdzie jest jakiś tort? Woda, woda. Dobra. O.
Hmm. Już koniec? Wow. Dobra, więc to będzie krótki odcinek. Więc to jest taki krótki odcinek. No. Raczej takie odcinki wszystkie będą. Ui. Dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie i jak to było, łapkujcie. No. A na koniec bomba!